Cześć! Aby zapisać swój kurs lub nagrać swoją prezentację, musisz przygotować w odpowiedni sposób swoją prezentację oraz teksty, które będą służyć pomocą z wyświetlaniem na teleprompterze. Dzięki temu możesz nagrać 10 minut za jedno ujęcie, gdy lektor ma doświadczenie. Możecie stosować w prezentacjach teksty, jak w tej chwili pokazane u mnie, lub obrazy. Ewentualnie możecie stosować obrazy bez tła albo animacje, gify i ewentualnie możecie komentować jakieś wideo, jak w tej chwili pokazuje się u mnie.
Skoro 1 metr sześcienny to milion centymetrów sześciennych, możemy jeszcze też to, przypominając sobie działania na wykładnikach, napisać, że to jest 10 do potęgi szóstej centymetra sześciennego.
Przejdziemy dalej. Możemy również dodawać mapy i na tej mapie możemy powiększyć odpowiedni obszar, zaznaczyć markerem, co nas interesuje. Ewentualnie możemy to skasować za pomocą gąbki. Również w naszym studiu możesz pokazywać swoją stronę internetową, ewentualnie pokazywać jakieś inne strony, na które trzeba zwrócić uwagę. No, w tej chwili pokazuję naszą stronę OKO Studio. I również na tej stronie mogę zaznaczyć jakiś finalny tekst albo zwrócić uwagę. Możemy dodawać interaktywne inne obrazy, żeby zwrócić uwagę widzów, pokazać ten obiekt i napisać tak.
I ten obraz, to co napisaliśmy, możemy go przesunąć, ewentualnie go zmniejszyć, albo na przykład w ogóle możemy go nie pokazywać, albo pokazać. A również w naszym studiu możesz dodawać jakieś teksty, tak? Na przykład przy oknie albo obok tablicy, albo w studio. Dzięki naszemu rozwiązaniu możemy, tak jak pokazywałem wcześniej, mogę zaznaczyć odpowiedni obszar i zwrócić tym samym uwagę. Możemy pokazywać obrazy, albo ich schować, ukryć, albo na przykład przesunąć go. Jeżeli chcę go powiększyć, również mogę zwrócić uwagę na ten konkretne zdjęcie. Pokażę Wam, jak wygląda nasze studio i na co trzeba zwrócić uwagę. Mamy tutaj monitor, na którym zarządzam całą swoją prezentacją. Tutaj mam przed sobą tablicę, oświetlenie, tło, które mogę zmienić na czarne, green screen, ewentualnie białe tło, jak w tej chwili. A tutaj mam pomocnicze monitory, które pozwalają mi zachować wzrok z moją prezentacją. I z przodu mam teleprompter, który wyświetla mi pomocniczy tekst, a także ja widzę siebie na tym ekranie. Przejdę się jeszcze. Tutaj mamy stół asystenta i tutaj mam rzutnik, kamery. Kamera tutaj, gdzie jest teleprompter, monitory, oświetlenie. No a tutaj mamy pokój, który taką oczekiwalnię, tak, gdzie możesz również zobaczyć całe nagranie, obserwować, jak to wszystko wygląda i odpocząć później, przygotować się do kolejnej sesji. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.